Dobra, mam.
Dobra, czekaj.
Trzeba poprawić tu.
Może pytanie dla pani
Siema widzowie, to ja Gabryś Play i dzisiaj będziemy malować coś fajnego, które wam się w końcu coś spodoba.
Mamy nadzieję na udane zawody.
Trzema kartami.
Świata w Oberstdorfie.
Z trzema.
Trzy.
Jutro o 16:05 i w niedzielę o 15:40 w TVP.
Trzy. Najpierw co ja mam narysować?
Tak.
Masz? A co tu jest napisane?
Na wyjątkowe chwile z
Jezioro.
Jezioro.
programem zaprasza jego sponsor, firma Fider, producent kolekcji skalnej Klassiker.
Okej, rysujemy jezioro.
Ona.
Na pełen smaku program zaprasza jego sponsor, dystrybutor przypraw uniwersalny Kuchar.
Jezioro. Jeziorino. Czekajcie widzowie.
Na program pełen smaku zaprasza sponsor Premat, producent przypraw i musztard.
Dominika.
W Zamościu Magda Gessler spróbowała już zupy ze wschodu,
Absolutnie nie indyjska, ale curry jest.
a przed nią meksykańskie burrito.
Może niech to będzie pizza.
Sztuka to ma być sztuka.
A to
Dobry humor Piotra nie wszystkim się udziela.
To nie ma być takiego chlastwa, nie?
A porcja przeogromna.
Przepraszam.
Burrito, proszę bardzo. Prawdziwy dynamit z mięsem schabowe.
To nie jest dynamit, tylko to jest mega smoczysko.
Dobra widzowie, czekamy na kolejną odpowiedź.
Widziałam burrito z mięsem, ale to jest jakaś masa.
Jest teraz przerwa reklamowa.
Tymczasem przed Magdą Gessler naprawdę wielkie wyzwanie.
No i ludzie sobie to chwalą.
Okropne, okropne, to jak śmieci wygląda. No widzicie, tu jest ryżu od cholery. Od kiedy w burrito jest ryż? Może mi ktoś powie. I takie ciasto.
W Edynburgu była właśnie, <clears throat> była taka knajpka mała, malutka, 3 osoby pracowało, zawsze kolejka i sprzedawali burrito, na szybko robili. I każde burrito właśnie było z ryżem. Każde jedne było z ryżem.
Tak się podszywać pod taką dobrą kuchnię bez umiejętności, to mega.
Widzowie, niestety tak to wyszło, bo są dwa razy kredki, więc musimy chwilę poczekać, bo muszę wyrwać kolejną kartę.
Przepraszam, ale dynamit chińskie burrito, nie meksykańskie. Chwileczkę.
Zmienię jedną kredkę, daj to zmienimy.
Nie, to nie burrito. Pan ma
Obróć.
Obrócimy.
O fideo z ryżem.
Dobra.
No, obróć.
Ruszaj się jeszcze.
Pis.
Czekajcie, czekamy teraz chwilę.
Proszę, tu masz tak to i
Dobra.
ołówek.
I teraz musisz iść tak jak
Tak jak
Ryż
przed chwilą.
wtedy.
jest wcześniej
Tak.
Dobra, to biorę.
hartowany.
Nie.
I sam będziesz losował?
Zupa po całości.
Milion rzeczy, które zasypują każde danie, żeby ukryć jego bardzo
Proszę.
Ale osłonięty.
słabe miejsce.
Aha, bo to jest to.
Można powiedzieć, najsłabsze strony tych dań.
Tutaj.
Po prostu to nie jest prawdziwa kuchnia ani meksykańska, ani hinduska, ani indyjska, ani chińska. To jest coś, co komuś w głowie siedzi, że to tak powinno być albo mogło być. Ale w tych miejscach nigdy nie był i nigdy tych rzeczy nie próbował. To jest cały problem.
Problem, z którym trzeba się zmierzyć.
Jezioro rysujemy.
Nie ma płaczu. Będzie dobrze.
Widzowie?
Dobrze, że przyszła taka osoba, która się zna.
Przyszła i prędko wyszła. Niestety zawiedziona.
Chciałam zjeść dobrą domową kurę, a dostałam paskudny międzynarodowy miszmasz.
Chcąc nie chcąc Magda Gessler do kury jednak wraca. I to w bojowym nastroju.
No.
Jestem ciekawa, kto jest odpowiedzialny za ten kurnik?
Trochę niebieskiego i ciemno-niebieskiego.
Czy kura, czy kogut? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co ciekawe, dzisiaj w kuchni gotuje się po polsku. Może by zatrzeć wczorajsze złe wrażenie.
Ja mam pytanie. Właścicielem czy właścicielką jest kobieta czy mężczyzna?
My z partnerem prowadzimy to. Razem.
A kto tu rządzi?
Mój partner.
Czyli kogut. Dobra.
Tak, dokładnie.
Piotrek? No kogucik. Kogucik ma same kurki.
Powiedziała Pani, że macie bardzo dobre polskie dania.
Mamy zupę szczawiową dzisiaj.
Mhm.
Pierogi mogę zaproponować, ruskie.
A mielony był w karcie.
I jest mielony dzisiaj, tak.
To ja chcę mielony. A z czym robicie pierogi?
Z serem dzisiaj mamy ruskie.
Dobra, mogą być jeden.
Mielone prezentują się dość blado. Rumieńców będą nabierać w kuchence mikrofalowej.
Ale to jest ostatni dzień nagrywania i będziemy nagrywać też na moich urodzinach.
Bardzo proszę, zupka szczawiowa.
Więc zobaczycie, jak już będę wyglądał, jak będę miał już 7 lat.
Trzymam kciuki. Modlimy się, żeby smakowało.
Strasznie mało szczawiu. Taka domowa jarzynowa z odrobiną szczawiu jest smaczna.
Kolej na pierogi. I podgrzane, oby dobrze, kotlety.
Proszę bardzo. I zaraz przyniosę pierożka, bo już jest gotowy. Dobrze?
Niestety kotlety nie budzą zaufania Magdy Gessler.
Ale dziwne te mielone, twarde jak pies. One nie są smażone, są gotowane w mikrofalówce.
Tak mnie po prostu nauczyli, że jak, żeby nie stwardniało mięso, żeby tak robić.
Zszarpane mielone. O, skucha.
To głupota, tak. No ale to mówię, to jakoś tak miałam przekazane i tak szybko chciałam zrobić i poszedł niewypał strasznie.
Mam nadzieję, że pierożki posmakują. Smacznego. Właśnie jestem bardzo ciekawa tej opinii. Czy ten smak jednak mam, czy nie?
Fajny prosty farsz. Są pyszne skwarki. Proste bardzo pierogi, ale bardzo dobre.
No, czuję się bardzo dumna po prostu z opinii pani Magdy.
To danie zaakceptowane.
W rodzinie są takie przypadki, że dzieci wyjeżdżają za granicę, a moje pierogi jadą z nimi.
Ile ten film trwa? 6 minut. To chwilę zajmie ten film, bo
Pora podsumować to, co wydarzyło się wczoraj i dziś.
Co wy wyprawiacie? Poza tym, że znakomicie wyglądacie, to wy wyprawiacie tutaj, to jest koszmar.
zobaczycie efekt końcowy. Na razie zostańcie tu jeszcze.
Czym się pani ma?
A jak można się pytać i nauczyć i gotować?
Ale oglądajcie do samego końca, nigdy do połowy.
No, ta gastronomia naprawdę to jest kawał ciężkiego chleba, to nie jest tak. Nie, to jest ciężki, ciężki, ciężki.
Straszny miszmasz, nie nie
Powinny być też jakieś drzewa.
Ja wiem, ja wiem.
Straszące kury wyglądają jak chińskie koguty.
Przecież to jedno to mnie kosztowało 1200 zł jedno.
Powiem ci, dobrze mi idzie.
Jedno, 1200, 1200, 1200.
Idzie ci dobrze?
Tak.
Mm.
Brzydka bardzo dekoracja.
Niepotrzebnie spróbuję sobie dupę miodem smarować, albo będzie ładne, nie?
Wychodzi coś?
Bardzo bezgustne jedzenie nie nasze Ona pieroga smakowały.
Zaraz przyjdzie do mnie szef. Szefowa zobaczy, jak wygląda już mój malunek.
Pierogi są bez pudła.
A już zrobiłeś?
Nie?
No cała reszta myślę, że
Dobra, poczekać na koniec?
Wiem.
bidna.
Możesz zobaczyć.
Bidna.
Mogę?
Tak.
I jeżeli już sięgamy po kuchnię polską czy indyjską, to naprawdę nie tylko możemy
Tak już wygląda.
Pięknie.
podróżować w myślach, ale trzeba to znać.
Dokładnie.
Wydawało wam się, że młodzież się na to załapie, no ale właśnie nie załapała.
No super, bardzo fajnie.
Ta burrito młodzież się łapie.
I możesz iść.
Jeszcze tak
Dobra.
A zobaczyć efekt końcowy.
wygląda
A, dobra.
Konkretnie to była świetnie
No.
Skąd ten pomysł na restaurację bez znajomości kuchni?
Po prostu. To taki był mój pomysł.
Ja też nie wiem tak naprawdę, jak takie danie w rzeczywistości oryginalnie powinno smakować, a jak to, co
I powiem ci, szefowo, już kończę już jezioro
Aha.
kupione.
i będę już robił drzewa.
Wszystko na moim łbie, wszystko.
Jeszcze drzewa. No tak, no muszą być.
To nie ma tak. Co dzisiaj gotujemy?
I trawa.
Ja mówię, przepraszam, to ja jestem kucharzem, czy ty?
No.
To dzisiaj Nikita dzisiaj gotujemy.
Jeszcze jakieś kwiaty.
Pan ma taki głos, jaki pan ma. Pan
A ja
No tak.
ma aspiracje, żeby podróżować po jedzeniem po świecie.
chcę się postarać tak, żeby narysować to realistycznie.
Aha.
A gdzie pan był na świecie?
No tak.
No, praktycznie cała.
A pani co? Ona tak się uśmiecha do pana i
I ostatnia część
Ja im gotuję.
Tak, powinno to pomóc.
ciemno-niebieska.
Żeby zrozumieć, co oni robią, czy robią dobrze, czy źle. Powinna się tym bardzo zainteresować.
Ja jestem tutaj bardziej takiego od cateringu. Jeżdżę, rozwożę jedzenie też.
Ale naprawdę powinna się zająć wiedzą o kuchni, jeśli chcesz brać udział w tej przygodzie. Kuchnia to jedno z miejsc, gdzie trzeba myśleć bardzo A nie traktować tego tak, że no fajnie, jesteśmy taką fajną parą, mamy knajpę, kura domowa, kuchnia.
Bardzo.
No i dopiero, no można się zadomowić. Wszyscy pragną tu przychodzić, wpierniczać, chamać, chamać. A tu się okazuje, że ludzi nie tak łatwo nabić.
Dobra, jezioro już skończone.
Idę do kuchni i zobaczę, co tam się dzieje.
Warto posłuchać mądrej osoby, warto.
A ten film trwa 9 minut.
Która ma doświadczenie, zawsze coś doradzi.
Zostańcie tu jeszcze chwilę, bo ten film jeszcze będzie długo trwał.
Mogę panią szefową kuchni poprosić?
No ja muszę, tylko będziemy musieli przerwać później za jakąś chwilę, jak skończysz, bo ja muszę podładować telefon na tę podróż, wiesz, muszę mieć pełen.
Wszystkie kasze z których otwiera, żeby nie wchodziły robaki, przesypuje się do słoików. Chemikaliów. Plastik ten jest nie kurzy. Wszystko ma być zapakowane w słoik. I wszystko jest brudne i się lepi.
Głupia przyprawa, łapią łapskami, gdzie rękawiczki są. Nie używają rękawiczek, łapią łapskami po prostu Już nie wytrze tego opakowania, tylko pika i pójdę.
Dobrze, teraz tędy przejdę.
No jest brudno na kuchni. Jest zaniedbana kuchnia, jest tyle kucharek.
Im więcej ludzi człowiek zatrudnia, tym większe są problemy. To jest kurde.
Ten garnek w ogóle tu nie powinien istnieć. Ten też. Tu są patelnie. To jest tak brudne. I to wszystko się smaży i wy to wdychacie.
No była patelnia wracana.
Po prostu wody. Panie Henryku? No, fajnie. A tu jest tłuszcz wszędzie.
To trzeba palcem pokazać i wtedy.
Jest brudne. Tłuste. Bardzo brudne.
Wiele razy to przerabiałem z nimi i tak jak mówię, to jest grochem o ścianę, nie? 2 dni jest ok i znowu to samo.
Nie wiem, nie umiem wydawać takich poleceń, masz wyszorować dzisiaj patelnię, no jak mamy czas, myjemy te naczynia, staramy się robić to jak najlepiej.
Jest wstyd. Brud i malaria. Wstyd.
Brudną kuchnię trzeba posprzątać. Czyżby Piotr umywał od tego ręce?
Zdenerwował się bardzo i wyszedł.
To mi się wszystko spieprza na łeb, mi. Nikomu innemu, tylko mi. Zabraknie plastersena, walą do mnie. Coś się zesra, walą do mnie. Grubo. Czy to jest sens, żebym po prostu dalej tutaj siedział, śmierdział tym żarciem, czy nie, no jestem podenerwowany na pewno, nie?
Magda Gessler mimo wszystko nie składa broni, a Piotr musi się jeszcze choć raz zmobilizować.
Pójdziemy najprostszą drogą do tego, żeby mieć sukces i pieniądze. Kuchnia to przede wszystkim dobry produkt.
Ile ten film?
Jesteście na ziemi, która ma tego produktu
11 minut, 12 minut.
Są też fantastyczne miody, fantastyczne kasze.
Au, au!
Tutaj jest naprawdę w czym wybierać.
No nasz region jest właśnie bogaty w te kasze, w te No ja takie smaki właśnie znam. To są moje smaki.
I chciałam wam ogłosić, co będzie na lunch. Restauracja będzie udekorowana w sposób kompletnie odbiegający od tego, co macie.
Teraz Piotr. Teraz.
Tematem tej restauracji będzie to, jak się rodzi ziemniak, jak on wygląda, jak wygląda kwiat ziemniaka, jak ważny ziemniak jest w kulturze polskiej, czy też kartofel. I wszystko będzie w kolorze fioletowo, beżowo, mleczno, zielonym. I będzie tak, tarta na kruchym cieście bez sody i bez proszku do pieczenia, w której będą ziemniaki, śmietana, wędzony pstrąg, odrobinę pora i białego wina. Jajka zapieczona w piecu i to jest przystawka.
Nie mam pojęcia, co to jest i chyba nigdy nie jadłem tego. No placki oczywiście jadłem ziemniaczane, nie? Ale jakieś tam tartka? Nie wiem.
To jest jedna rzecz. Potem będzie kartoflanka na żeberkach wieprzowych. Dużo tych żeberek, dziczek wieprzowych, bardzo kleisty rosół, dużo warzyw, dużo selera, cała kapusta, bardzo intensywny rosół, do którego dodamy ziemniaki i serki. A potem będą kotlety siekane z pstrąga, dużą ilością cebuli, kaszy mannej i placki ziemniaczane, do tego sos pieczarkowy. Placki ziemniaczane będą się smażyć na górze.
Ja cały czas o tym mówiłem, żeby taką kuchnię polową pyknąć.
Ja proponuję też jeszcze, żeby zrobić gulasz węgierski do tych placków, no bo nie wszyscy lubią rybę, tak? A restauracja będzie się nazywała Ziemniak czy kartofel?
Ziemniak czy kartofel?
Tak trochę szkoda tej nazwy. Szkoda, szkoda najbardziej z tego wszystkiego.
A jutro widzimy się w pasiece, byście zobaczyli, co czynią tutaj pszczoły. Jakie cudowne miody, jakie gatunki miodów. Popróbujecie, zobaczycie, napijecie się miodu z Kimy niedaleko.
Ta nazwa powinna zostać. Albo tam nie wiem, jak to będzie z tym kartoflem, coś tam. To tam jakiś może dopisik nowy, kurka domowa. <laughs>
Od dziś bierzemy z ziemi polskiej to, co najlepsze. Ziemniaki, lub jak wolicie, kartofle.
No ziemniak u nas jest po prostu podstawowym produktem żywnościowym.
Take a place, take all the single night, take a
Bez ziemniaka nic nie zrobimy. Moje pierogi też będą takimi były ziemniaki.
Chociaż zdążyła się troszkę zasiedzieć, Zamość pożegna dziś kurę domową. Wydarzeniu od rana przyglądali się gospodarze.
Dzisiaj jak ta zrywana papryka z trochę kota i się zalot.
Jezu!
Naprawdę.
Szkoda łez. Lepiej zacząć myśleć o świetlanej przyszłości. Proponując zespołowi wycieczkę
Jezu!
Co się dzieje?
Magda Gessler intencje miała oczywiste.
Żółty mi dał.
Czas, żeby zrozumieli, na jakim terenie żyją, jak on jest bogaty, a nie ściągali produkty z całego świata.
Więc myślę, że Wam się film spodobał.
Dzień dobry.